Ekspedient, sprzedawca, handlowiec. Kogo masz, a kogo mieć powinieneś? Kim jesteś, a kim chcesz być? Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Ten podcast skierowany jest do szefów, do właścicieli lub do osób zarządzających sprzedażą. Lub do ciebie, jeśli sam sobie jesteś szefem, lub do ciebie, handlowcu. Ok. Obywatel Darwin sformułował swego czasu teorię o ewolucji gatunków, która dzieje się na dwa sposoby. Po pierwsze, przez naturalną zmienność w obrębie gatunku, czyli jakoś to się dzieje samo, przypadkowo. I po drugie, poprzez dobór naturalny, czyli eliminowanie jednostek słabszych, słabiej przystosowanych do środowiska. No to twarde rozwiązania. I one oba dzieją się same. Obie drogi dzieją się niejako same i według Darwina tak się właśnie stało z nami i dzieje się tak dalej. Problem polega na tym, że tego typu rzeczy natura załatwia sama, ale wolno. Powoli. Przez setki, może nawet tysiące lat. A prowadząc firmę, prawdopodobnie też tak masz, że coś tam ewoluuje i dzieje się po trochu samo. Ekspedient przekształca się w sprzedawców, a może nawet w handlowców. I możliwe, że nawet to się może zdarzyć samo. Tylko o ile się w ogóle wydarzy, to bardzo, bardzo wolno. A jako właściciel, szef sprzedaży, jedyne czego nie masz, to czasu. Tego nie masz w nadmiarze lub nie masz go wcale. A więc naturze trzeba jakoś pomóc w tej odpowiedniej ewolucji, ewolucji handlowej firmy. Upraszczając, określę trzy rodzaje osób, ludzi zajmujących się tak zwaną obsługą klienta, sprzedażą, monetyzowaniem. Otóż ekspedient. Kto to jest? To osoba, która ma dać to, co klient chce i nic więcej. Poproszę kefir, proszę kefir. 4,50. Sprzedawca. To człowiek, który ma klientów, po prostu są, do niego przyszli, ale nie ma pewności, czy do transakcji dojdzie. Ci klienci nie mówią wprost, czego chcą. To trzeba odkryć i dać im to, sprzedać. A może dać coś więcej. Jednak od tego, jak sprzedawca pracuje, zależy, czy do transakcji w ogóle dojdzie, czy nie. A jeśli tak, to do jakiej transakcji? Szukam, proszę pana, systemu alarmowego. Tak sobie oglądam, szukam, sprawdzam, węszę, analizuję.
I tu wchodzi sprzedawca. Jest zainteresowanie, ale decyzji jeszcze nie ma. No ale jest klient. On tu stoi i przyszedł. Rola sprzedawcy jest dokonać tej transakcji. To jest zupełnie innego niż ekspedient. I handlowiec. Uff. No, handlowiec to najwyższy stopień ewolucji handlowej. To człowiek, który nie ma klientów. On musi ich pozyskać. Handlowiec musi sobie klienta wykreować, określić, gdzie ten klient może być, umieć go zainteresować i doprowadzić do transakcji. Wiedząc, że takich jak on handlowców jest wielu i wszyscy chcą tego samego. To istota dzisiejszego handlu. Tu potrzebne są umiejętności. Handlowe umiejętności, które powodują, że jako firma możesz wygrywać. Czyli handlowca nowi klienci nie proszą o nic, bo ich nie ma. I jak mieć ich nie będzie lub będzie na nich czekać, to ryzykuje śmierć głodową. Ok. Możesz liczyć na to, że ewolucja zrobi się sama, ta ewolucja handlowa, lub przyspieszyć ten proces, selekcjonując zespół i ucząc, aby ekspedienci stawali się sprzedawcami, a może nawet handlowcami. Aby dążyć do tego, że w zespole będziesz mieć ludzi, którzy będą handlowcami docelowo, bo handlowiec to najwyższy stopień ewolucji biznesowej i edukacji biznesowej. Handlowiec to osoba, która umie poradzić sobie wtedy, kiedy inni narzekają i mówią, że nie da się. Problem zaczyna się wtedy, kiedy proporcje w firmach się chwieją, kiedy z braku tak zwanych dobrych handlowców, słyszysz to często, dobrych handlowców nie ma, akceptujemy to, co mamy. Akceptujemy obiekcje, wątpliwości, marudzenie swojego zespołu sprzedaży, bo jeśli oni stękają i marudzą, to klientom pozwolą na to samo. Praca w sprzedaży to twardy świat, gdzie nie ma miejsca na użalanie się i wypłakiwanie, że jest ciężko. Jak tak robią, to rozdaj im chusteczki i niech się wypłaczą. Po prostu. Świetnym sposobem na sprawdzenie, kogo masz w zespole, są tak zwane spotkania handlowe. Tak, normalne spotkania, które zapewne robisz cykliczne. Ale istotą jest, jak te spotkania są prowadzone. Podpowiem. Przeprowadź je nieco inaczej. Nie mów za dużo, a najlepiej wcale. Jeśli robisz to spotkanie, podsumuj jakieś fakty, nie analizuj wyników, nie słuchaj problemów, tylko zapytaj, jakie macie pomysły. Czy w ogóle jakieś mają. Co proponują? Niech dadzą rozwiązania, zamiast informować o problemach, bo z problemów nic nie wynika. Sprawdź, kogo masz, kim dysponujesz, stawiając proste pytanie. Ok, jakie macie pomysły? Co proponujecie? Jakie rozwiązania? Pomóżcie. Skoro mamy problemy, to przejdźmy do rozwiązań. Co zrobić, aby ich nie było, aby ich uniknąć? Zapytaj tak i poczekaj na reakcję. Zaufaj. Lepszego sposobu na sprawdzenie tego, kogo masz w zespole, nie ma.
Fenomenalnym narzędziem w takich wypadkach jest feedback. Pewnie słyszałeś o tym, czyli tak zwana informacja zwrotna. Ale cóż to w istocie jest feedback? Feedback to nie jest stękanie, że klienci nie odpisują na maile, nie odbierają telefonów, nie chcą się spotkać, nie mają czasu, w ogóle chcą taniej i w ogóle chcą takie coś większe z przodu, mniejsze z tyłu. To nie jest informacja zwrotna. To marudzenie i budowanie alibi, że świat robi nam po złości. My chcemy, ale wszystko jest przeciwko. Feedback to narzędzie kształtowania handlowców. A ja tego doświadczyłem i powiem Ci jak. No, było to oczywiście dawno, dawno temu w odległej galaktyce, no cóż. Ale pod tym względem nic się nie zmieniło. Otóż sprzedawałem pewną usługę dla firm. Drogą jak cholera w porównaniu do ponoszonych dotychczas kosztów przez klientów. Okej. Ale oczywiście nasza usługa była lepsza. Była prestiżowa, dawała bezpieczeństwo, w ogóle cudowna była. No i miała wiele innych argumentów, które te argumenty wszystkie nasi klienci, moi klienci mieli głęboko w dupencji. Bo na koniec trzeba było zapłacić 2 razy drożej niż ich dotychczasowe rozwiązania. A więc ty, sprytny handlowcu, możesz opowiadać swoje bajki, ale daj to samo taniej albo w tej samej cenie, no to wtedy pomyślimy. No i bęc. I tak pracowałem. Wracałem do firmy i na pytania szefa mówiłem to, co słyszałem. I to była prawda. To słyszałem, więc to mówiłem. Ale to nie był feedback. To było marudzenie klientów, które przynosiłem jeden do jednego do swojej firmy. Na szczęście miałem mądrego prezesa, mądrego menedżera. Prezes tego ode mnie nie kupował. Mogłem opowiadać swoje ciężkie, handlowe historie, gorzkie żale godzinami, a on i tak zadawał jedno proste pytanie. Okej, ale dlaczego tak uważają? Z czego to wynika? Przemek, za drogo, ale w stosunku do czego? No, trafiał mnie prostymi, zamkniętymi pytaniami, które doprowadzały mnie do szału, na które nie miałem konkretnych odpowiedzi. Kręciłem coś i wymyślałem jakieś historie, jakieś bajki. Się potem okazało, że on o tym wiedział, że kręcę. Czekał sobie, kiedy skończę w końcu kręcić i wymyślać, a zacznę dowozić mu rzeczywiste odpowiedzi. I po jakimś czasie asortyment moich bajek się zaczął kończyć, bo ile można powtarzać cały czas to samo. <laughs> Dopiero dotarło do mnie, czego ten człowiek ode mnie tak naprawdę chce. A on chce prawdziwej, normalnej, trafnej, rzetelnej informacji. Ale żeby ją zdobyć, musiałem zupełnie inaczej prowadzić swoje spotkania handlowe. Nie płytko, pobieżnie, na zasadzie aha, za drogo, no to spadam, zadzieram kiecę i lecę, no bo za drogo. Musiałem dokładnie te same pytania, jakie prezes zadawał mi, zadawać moim klientom.
No tak, ale jak? Ja musiałem się mojemu prezesowi spowiadać, ale oni wobec mnie nie musieli. I to jest klucz. Żeby pozyskać prawdziwe informacje, rozmowa handlowa musi potoczyć się inaczej, głębiej. Musiałem całkowicie zmienić sposób prowadzenia rozmów, aby faktycznie dowiedzieć się, dlaczego jestem za drogi, jak oni to porównują. No bo to, że kwota 1000 zł jest większa od kwoty 600 zł, no to wie każdy, to nie trzeba być Einsteinem. Ale handlowiec musi wiedzieć, gdzie są te różnice i w czym są ukryte, bo to dopiero daje szansę na zmianę oceny klienta. Klienci tego nie będą wiedzieć, nie będą widzieć, nie będą wiedzieć, nie będą czuć. To jest rola handlowca właśnie, aby umiał kontrastować cenę do wartości, czyli pieniądze do tego, co klient otrzyma w zamian. A to wymagało dobrze przygotowanej i przeprowadzonej rozmowy handlowej. Nie 15 minut i zadzieram kiece i lecę jak za drogo, tylko wymagało zainteresowania klienta i zaangażowania go w tą rozmowę. A to już jest inny temat. Wymagało umiejętności handlowych, bo gdyby nasza usługa sprzedawała się sama, no to ja nie byłbym potrzebny. Po co są handlowcy? To nie ma takiej potrzeby. Wystarczy ekspedient, który dopnie sprawę i poproszę kefir, proszę kefir. Koniec. Dopiero wtedy zrozumiałem, że nie potrafię tak prowadzić rozmów i z tą informacją wróciłem do prezesa. I to był moment, kiedy zacząłem się uczyć, wiedząc, że coś jest coś, czego nie umiem, bez czego nie poradzę sobie w pracy, jeśli chcę być handlowcem. Bo podawać kefir potrafi każdy. No, nie było łatwo, ale coś zaczęło się zmieniać. Zmieniała się moja komunikacja z klientami, a dzięki temu zmieniały się same rozmowy z nimi. Dowiadywałem się więcej, zbierałem informacje konkretne i z takim feedbackiem wracałem do mojego ukochanego prezesa, który już potem wiedział, co z tym zrobić. Potrafił te informacje przetworzyć. No, prezes tłumaczył mi, czym dla niego w istocie jest feedback na przykładzie wojska, bo im prościej, tym lepiej. I tak naprawdę lepszego przykładu znaleźć nie mógł. I ja Ci go przedstawię. Wyobraź sobie, że dowodzisz armią. Ma być bitwa, a Ty jako dowódca potrzebujesz konkretnej i precyzyjnej informacji o przeciwniku. Co robisz? Wysyłasz zwiad. Czyli ludzi, którzy idą, gdzieś tam łażą i mają wrócić z informacją, która jest dla Ciebie ważna i ją chcesz wykorzystać. I wyobraź sobie, że ci twoi zawodowi zwiadowcy wracają, no i mówią mniej więcej tak. Co widziałeś? Dużo wojska. Gdzie? Wszędzie. Jakiego wojska? No, uzbrojonego. A w co? W broń. A jaką? Groźną. I tak dalej, i tak dalej. To co zrobić z tymi informacjami? Nic.
I tak jest z informacją zwrotną w sprzedaży. Handlowiec umie pozyskać informacje kluczowe i wie, co z nimi zrobić. A na ich bazie można wyciągać wnioski. I jak zacząłem takie informacje dowozić, wspólnie z prezesem szukaliśmy skutecznych rozwiązań w naszej strategii. I znajdowaliśmy, bo wiedzieliśmy, czego szukać. Nie kupuj od swojego zespołu informacji, które nic ci nie dadzą. Zmuszanie do dowożenia konkretnego feedbacku to sposób na zmuszanie ludzi pracujących w sprzedaży do pracy na poziomie handlowca. Wymagaj, aby wiedzieli, co robią, dlaczego sprzedają, dlaczego sprzedają, muszą wiedzieć. I aby znali prawdziwe powody, dlaczego im to nie wychodzi, dlaczego nie sprzedają. Wtedy masz szansę na dobre decyzje menedżerskie, zarządcze. Aby tak się stało, potrzebujesz informacji, a handlowcy mają je pozyskać. Dzięki umiejętnej komunikacji. A to wymaga umiejętności handlowych, komunikacyjnych i wielu innych, których masz prawo wymagać od prawdziwych handlowców. A takich przecież chcesz mieć, prawda? Chyba się z tym zgadzasz. Problem, jaki obserwuję w wielu firmach, to fakt, że tam, gdzie powinni pracować handlowcy, występują osoby o kompetencjach i zachowujące się jak ekspedienci. I czasami klienci muszą się naprawdę natrudzić, żeby dostać to, czego faktycznie potrzebują. Ekspedient, sprzedawca, handlowiec. Trzy gatunki osób w sprzedaży. I są miejsca, w których wystarczy osoba uśmiechnięta, zaangażowana, pracowita, która wykona to, czego klient oczekuje w określonym czasie i kropka, nic więcej. Nic więcej nie rób, bo popsujesz świetnie ułożony marketing i proces sprzedaży danej marki. Ale takich miejsc jest niewiele, a poza tym trzeba je umieć stworzyć. A to trudniejsze, zapewniam. W większości efekty sprzedażowe zależą w ogromnym stopniu od osób, które się tym zajmują i umiejętności handlowych. Umiejętności handlowych, myślenia handlowego i kreatywności. Umiejętności komunikacyjnych, które są tutaj kluczowe, bo sprzedaż to gadanie z ludźmi. Prowadząc firmę, musisz wiedzieć, kogo masz, a kogo mieć powinieneś. I jeśli nie da się pozyskać gotowych pod względem kompetencyjnym osób, to nie ma wyjścia. Musisz ich stworzyć, wybrać, wdrożyć, nauczyć, wyedukować, urodzić, nie wiem, porwać, zmotywować, pokazać, czego oczekujesz i jak mają to robić, a przy okazji jak będziecie oceniać wspólne postępy, aby wiedzieć, czy sprawy idą w oczekiwanym przez Ciebie kierunku, czy trzeba coś skorygować. Aby mieć handlowców, najlepiej stwórz ich. Czasami perełki są na wyciągnięcie ręki. Tylko aby perełki znaleźć, trzeba wiedzieć, gdzie i jak ich szukać. A to proste nie jest. Wymaga wiedzy, wyczucia, umiejętności, doświadczenia, doświadczenia, doświadczenia.
No ale skoro oglądasz ten podcast do tego momentu, to sprzedam Ci coś, co skomplikowane nie jest, a czasami w zupełności wystarcza. No, w sumie najczęściej wystarcza. Nie musisz do tego zatrudniać trenerów, konsultantów i innych mądrali. Sam spójrz na swoją firmę jak zewnętrzny konsultant. Na swój dział handlowy. Tak spójrz. I zrób to tak. Zbierz zespół, ale nie tylko handlowy, cały. Im więcej osób, tym lepiej. Wszystkich, którzy mają jakikolwiek wpływ na sprzedaż, na obsługę klientów, tam gdzie następuje kontakt firma-klient. Zbierz i nie mów o problemach, o trudnościach. Narzekać i wytykać błędy potrafi każdy. Powiedz, jakie wyzwania stoją przed wami. Co chcielibyście osiągnąć jako firma. I tu ważna rzecz. Używaj liczby mnogiej. Nie co ty chcesz osiągnąć, tylko co my chcemy. Masz swoje wyniki jako firma i je znasz. Powiedz, jakie chcielibyście mieć i poproś o pomoc w ich uzyskaniu. Miękko, sympatycznie poproś. Po prostu zapytaj, co by zrobili, jakie mają pomysły, jakie mają rozwiązania i obserwuj. Nie krytykuj nikogo, nawet za idiotyczne pomysły, bo każdy pomysł się liczy. Obserwuj, co mówią, jak się angażują. Bez oceniania, bez spinki, bez krytykowania. Po prostu uwalniamy mózgi i niech te mózgi tworzą. Możesz zrobić to dwuetapowo. Na zebraniu powiesz, w czym rzecz, popracujcie trochę, ale następnie nie kończ. Daj czas na to, aby pomyśleli w domu i na przykład za tydzień zrób ponowne spotkanie. Ale w tej kolejności, nie odwrotnie, bo to ważne jest. Najpierw spotkanie, a potem ewentualna praca domowa. Nie zaczynaj od pracy domowej, bo mogą nie zrozumieć, o co ci chodzi, albo przyjadą z jakimiś bajkami. Patrz, obserwuj, co się stanie. Jeśli nic, no to masz odpowiedź, gdzie jesteś. I to bardzo precyzyjną. Też będziesz wiedzieć, co robić. Bo skoro masz zespół nic nie mówiących ludzi bez pomysłów lub potrafiących tylko wytykać błędy, no to też jest konkretna odpowiedź, konkretna informacja. No i wiesz, co zrobić. Dalej. Ale w ten sposób stwarzasz sobie i im szansę na coś wyjątkowego. I tak u pewnego klienta zupełnie nie tak dawno zrobiłem krzywdę całemu zarządowi, bo stracili fantastyczną kobietę. Była ich asystentką, niezastąpiona w organizowaniu życia zarządowi. Stracili ją bezpowrotnie, ale zyskali cudownego handlowca. Otwartego, chętnego do pracy, ambitnego, kreatywnego, potrafiącego robić wręcz cuda w sprzedaży, który nigdy nie pomyślał, ta kobieta, że w ogóle może coś sprzedawać. Kobieta ta zupełnie naturalnie po kilku miesiącach stała się liderem sprzedaży. I co? Zyskali handlowca, czy stracili asystentkę? No, ja wybieram zawsze sprzedaż, bo to najważniejsze. To jest ważniejsze niż cokolwiek innego w firmie. Nic nie jest ważne. Wszystko ma być podporządkowane sprzedaży, bo tylko to się liczy.
Asystentki szkoda, fakt, ale warto było ją stracić dla sprzedaży, bo poza tym dajesz w ten sposób pracując, dajesz zupełnie inny sygnał do swojego zespołu, do wewnątrz, że w Twojej firmie ludzie mają szansę na rozwój. Tkwienie w zabetonowanych blokach, trzymając ludzi w klatkach funkcji, to błąd. I to potężny błąd. Okej. Nigdy nie mów zawsze i zawsze nie mów nigdy, ale raz to powiem. W pracy konsultanta stosuję to zawsze. Zanim zacznę mądrować się i dawać dobre rady, obserwuję zespół. Jakie ma możliwości, co potrafią, do czego są zdolni. I dopiero wtedy można dobrać najlepsze dla tego klienta i tej organizacji rozwiązanie. Nie najlepsze, jakie mnie się wydaje, tylko takie, które oni są w stanie zrobić. A metoda zebranie i rzucenie wyzwania plus obserwacja, co zrobią, pokazuje to idealnie, gdzie jesteśmy i co możemy zrobić z tym zespołem. Jako właściciel lub zarządzający sprzedażą czy firmą stosuj to non-stop. Zobaczysz, że handlowcy mogą ukrywać się w dziwnych miejscach Twojej organizacji. Na przykład w dziale dostaw. Chłopak u pewnego innego klienta zaprzyjaźnionego, zajmujący się dostawami produktów. No to tam klienci zamówili, to on pakował na furgon i zawoził. Tak? Miał fantastyczną opinię od klientów. Poza tym zawsze coś jak wrócił, podrzucał sprzedawcom, że zobaczył, dostarczył, ale rozmawiał z klientem albo z sąsiadem i przy okazji jeszcze coś tam, coś tam potrzebują. I znów stracili świetnego dostawcę, zyskując handlowca. Nie ekspedienta, tylko handlowca z krwi i kości, który nawet nie zdawał sobie sprawy, że praca w handlu może być taka przyjemna. <laughs> Nie, w ogóle nie stresująca i dająca zarobki, jakie na innych stanowiskach nie osiągnąłby wcale. Bo tu w handlu pracujesz głową, a jako dostawca pracujesz rękami, nogami, barkami, a głową najmniej. Ok. Ekspedient, sprzedawca, handlowiec. Jeśli ciekawi Cię ten temat, zacznij od książki o najlepszym sprzedawcy świata, Joe Girardzie. Jak zwykły sprzedawca samochodów dokonywał cudów, nie wychodząc z salonu. Sprzedawca. A o umiejętnościach handlowych przeczytasz tu. Jeśli oczywiście masz czas na czytanie, bo wiadomo, nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu. No jeżeli nie masz czasu, to sobie go kup, bo nie możesz nie mieć czasu. A jeśli chcesz czegoś więcej, to zapraszam na trening. Trening umiejętności handlowych, podczas którego ekspedientów zamieniamy w sprzedawców, a niektórych w handlowców prawdziwych z krwi i kości. No to co? Każdemu sprzedasz wszystko, co zechcesz, czy nie? No, odpowiedź jest prosta. Przecież to oczywiste, że dobrego dnia. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie.